Cześć moi kochani, pod recenzją Akademii Pana Kleksa prosiłem was, żebyście wypisywali wasze wrażenia po seansie oraz wrażenia waszych pociech, jeśli poszliście na nie z dzieciakami. I dzisiaj chciałem się skupić właśnie na waszych komentarzach. Zobaczmy sobie, jaki odbiór miał ten film wśród szerszej widowni. No to jak wyjaśnić to, że nastolatkom się podoba? Rozmawiałem z czwórką nastolatków z Wrocławia, mało reprezentatywna grupa, ale cała czwórka powiedziała, że film fajny. Jak zwykle widowni się podoba, znawcy wiedzą lepiej. Przypominam, że znawcy objechali wszystkie filmy Stanisława Barei, bo podobno nie były tworzone zgodnie ze sztuką czy coś. Słuchajcie, chciałbym od tego zacząć, bo to jest dość ciekawy temat. Często się zdarza, że znawcy, czyli recenzenci, wieszają psy na jakiejś produkcji, ale wiecie, wyjdziecie do kina i świetny film. I większości widzów się naprawdę taka produkcja bardzo podoba. Miło spędzają dwie godziny wieczorem, obejrzeli coś dobrego, a ci wredni recenzenci non-stop się czepiają i wytykają błędy. Co różni, słuchajcie, recenzenta od każdej innej osoby, która idzie do kina i ogląda film? Jest jakaś istotna różnica między tymi dwoma osobami? Poza odmiennymi gustami? Wbrew pozorom niekoniecznie. Słuchajcie, ja się nie traktuję jako jakiegoś wielkiego recenzenta. Ja cały czas mam o sobie takie mniemanie, że jestem zwykłym typkiem, który sobie na YouTubie opowiada o filmach, bo filmy lubi oglądać. Ale popatrzcie się, i o, oczywiście dla części z was moja opinia dużo znaczy, za co jestem bardzo wdzięczny. Ale czym ja się różnię od każdego z was? Powiedzmy, że idziecie sobie do kina, oglądacie jakiś film, potem odpalacie ka- kamerę, nagrywacie o nim swoją opinię i wrzucacie do internetu, na YouTube'a. Ktoś potem tą recenzję ogląda. I już jesteście recenzentem, czy jeszcze nie? Czy potrzebujecie mieć jakieś wykształcenie z bycia recenzentem? Nie! Tak naprawdę wyrażając swoją opinię, już w pewien sposób stajecie się tym recenzentem. Jestem wręcz w stanie powiedzieć, że wielu ze zwykłych widzów, nie umniejszając kompletnie żadnej osobie nic, może posiadać o wiele większą wrażliwość na różne elementy filmowe od najbardziej znanych recenzentów. Jest jedna rzecz, która w mojej ocenie powoduje, że opinie konkretnej osoby mogą coś znaczyć. I w większości przypadków tak można skategoryzować profesjonalnego recenzenta. To jest osoba, która obejrzała na tyle dużo różnych filmów z różnych gatunków, że jest w stanie umieścić daną produkcję w kontekście danego gatunku. Że jest w stanie ocenić, czy dany zabieg w tym filmie został zrealizowany na wystarczająco dobrym poziomie, bo obejrzała na tyle dużo filmów, że wie, jak dany zabieg się zwykle w kinie stosuje. Ma ten kontekst, że jest w stanie w pewien sposób skategoryzować warsztat twórcy, bo wie, że w tym filmie zostało zrobione to lepiej, w tym filmie sprzed trzydziestu lat zostało zrobione to tak, ale w tym filmie sprzed dziesięciu tak. I ma to porównanie. I używając tej swojej wiedzy filmowej, która sprowadza się do znajomości kina po prostu, jest w stanie wam powiedzieć, na ile twórcy tutaj dali radę, na ile zrobili coś dobrze w kontekście szerszego pojmowania danego gatunku. Moment, w którym ktoś się staje recenzentem, wydaje mi się, że jest momentem, w którym pewna grupa ludzi zaczyna wierzyć jego opiniom i zaczyna na tych opiniach polegać. Czyli jeśli wy zaczniecie wrzucać do internetu filmy recenzujące, materiały recenzujące jakieś produkcje filmowe i inni zaczną wam wierzyć, polegać na waszym zdaniu, to już w pewnym sensie staniecie się tym recenzentem, mimo że nie ubiegaliście w ogóle o to. Tak jak ja, ja tak jak mówię, ja wrzucam sobie filmy na, na kanał na YouTubie. I czy ja się stałem recenzentem w tym momencie? Fachowym znawcą kina? W moim mniemaniu się nie stałem. Ale jeśli wy polegacie na mojej opinii, to w waszych oczach w pewnym sensie pewnie się stałem. Ale to jest taka, taka pułapka myślowa według mnie. Przecież w takich odgrzewanych kotletach najważniejszy jest skok na kasę, bo wielu ludzi idzie z sentymentu albo ciekawości. Jest to niestety jeden element tego rodzaju produkcji, że zawsze gdy gramy sentymentem i zawsze gdy realizujemy produkcję, która w jakimś zakresie przyciągnie kogoś do kina ze względu na ten sentyment, to zawsze jest to pewnego rodzaju ułatwienie w kontekście biznesowego rozpatrywania produkcji filmowej. Realizując coś, co każdy trzyma gdzieś cieplutko w głębi swojego serca, powoduje, że niezależnie od jakości tego filmu i tak do kina pójdzie. Wręcz jeśli ten film okaże się zły, to tym bardziej nakręci, nakręci pewną spiralę oglądalności, bo każdy będzie chciał iść i sprawdzić, czy ten film naprawdę był taki zły. Ja myślę, że wiele osób poszło na Akademię Pana Kleksa do kina po to, żeby nawet sprawdzić, ej, jest dużo negatywnych opinii o tym filmie, no nie może być, pójdę i zobaczę. A jeśli by Akademia Pana Kleksa okazała się świetną produkcją, to znowuż wiele osób na nią pójdzie dlatego, bo jest świetną produkcją. Widzicie? Realizowanie czegoś na bazie sentymentu jest bardzo łatwym wytrychem do serc, do, do pieniędzy tak naprawdę, nie do serc, do portfela widzów. Bo każdy pójdzie na ten film, żeby sprawdzić, czy naprawdę jest tak dobry lub czy naprawdę jest tak zły. Film wyreżyserował Maciej Kawulski, czyli facet, który po dorobieniu się fortuny na organizacji gal M M A postanowił się zabawić i przebranżowić z mordobicia na tworzenie sztuki, tak zacnego tytułu osobie, która miała wcześniej na koncie tylko film sportowy na poziomie przydługawej YouTube'owej etiudy oraz dwa powszechnie wyśmiewane filmy gangsterskie. To jest coś skazane na katastrofę. To jest w ogóle ciekawe o tyle, że w branży filmowej istnieje kilka postaci, które tworzą filmy, bo mają fundusze i mają taką zajawkę. Prawda jest taka, że film może nakręcić każdy. Nie, nie, Nie mamy absolutnie żadnego prawa jakiejkolwiek osobie odmówić wyrazu artystycznego. Każdy może chcieć stworzyć film i każdy powinien mieć możliwości do stworzenia tego filmu. Pojawia się pytanie, czy każdy powinien mieć możliwość swojego paszkwila pokazać na dużym ekranie i żądać od tego pieniędzy za bilet. Niestety w momencie, gdy posiada się duże pokłady gotówki, można to zrobić. Czyli możemy nakręcić absolutnie największe dziadostwo, wrzucić je na ekrany kin, jeśli posiadamy do tego budżety i poprosić o pełną kwotę za bilet, żeby każdy mógł coś takiego obejrzeć i za to zapłacić. No, żyjemy w takim świecie, że pieniądz ma ogromną siłę przebicia i niestety to w każdym kraju jest. Mamy tutaj osoby, reżyserów tak zwanych, którzy nie posiadają jakiejkolwiek wiedzy filmowej, ale posiadają wystarczające budżety, żeby zaprosić nas na swoje produkcje do kin. I tak to niestety zawsze będzie działało. Ja się zgadzam, że Kawulski jest ostatnią osobą, która powinna w ogóle Akademię Pana Kleksa dotknąć. Ostatnio mnie martwi takie podejście, że jak coś jest dla dzieci, to może być bez sensu, byle się dużo działo w jaskrawych kolorach. To samo w filmach superbohaterskich. Jasne, to nie musi być super ambitne kino, ale ludzie, wymagajmy minimum szacunku dla widza. To jest właśnie ten problem, że to, że coś się podoba dzieciom, nie może być traktowane jako argument usprawiedliwiający niską jakość filmu. Ja tutaj często widziałem, nawet nie wiem, czy Kawulski się tak nie wypowiadał, ale to okej, nie chcę jakby wkładać słów w jego usta, więc nie traktujcie tego jako cytat. Ale wydaje mi się, że Akademia Pana Kleksa była broniona właśnie tym, że jest to film dla dzieci i dzieciom się podoba, ale w żadnym zakresie nie powinniśmy tego traktować jako argument do stworzenia paszkwilu, do stworzenia czegoś absolutnie dramatycznego. Tak samo, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni miało grupę osób, której się podobało, ale czy to powoduje, że ten film jest dobry? Trzy godziny temu obejrzałem rzeczony film, w kinie odebrałem film jako rząd obrazków z gatunku światło, barwa i dźwięk. No i przyznaję, że sprawiło mi to dużą przyjemność. Są opinie pozytywne i kilka pewnie jeszcze się tutaj pojawi. I tak jak, tak jak powiedziałem w recenzji, w momencie, w którym przestaniemy troszkę traktować ten film jako narracyjne dzieło, które powinno posiadać interesującą strukturę fabularną, a damy się ponieść obrazkowi, muzyce, pewnej feerii barw, takiej wizualnej kompozycji, to jest szansa, że nam się spodoba. Bo prawda jest taka, że w mojej ocenie wizualny aspekt tej produkcji to jest jej jedyny atut. Ale w momencie, w którym nam to wystarczy i spoglądamy na te piękne kolory, na te dziwne istoty, trochę posłuchamy tej muzyki i stwierdzimy, że okej, zapłaciliśmy te trzydzieści złotych czy tam dwadzieścia z hakiem za, za film i uważamy, że warto było, to ja jestem ostatnią osobą, która może wam te opinie, te doświadczenia odbierać.
I świetnie, wyraźnie wystarczyło to wam i nie jest to, broń Boże, nic złego. I wręcz jestem w stanie stwierdzić, że są to jedyne właśnie elementy tego filmu, które mogą się spodobać i jeśli to wystarczy, to doznanie, to wyjdziecie z kina zadowoleni i, i spoko. Nie ma z tym żadnego problemu. Pod warunkiem, że te elementy, które tu wyszły, które się udały, wystarczą, żebyście czerpali frajdę z seansu. Spóźniliśmy się z żoną około jeden do dwóch minuty na film, weszliśmy i widząc te scenki zapoznawcze uspokoiliśmy się, że to jeszcze reklamy. Dopiero widząc planszę główną Akademia Pana Kleksa zdaliśmy sobie sprawę, że to jednak nie reklamy, a zaczął się już film. Widziałem kilka komentarzy na ten temat, że ktoś się spóźnił na seans, oglądał tę sekwencję wprowadzającą i wydawało mu się, że to jest jakiś pokaz trailerów i że to jeszcze film się nie zaczął. No to idealnie podsumowuje to, o czym powiedziałem w recenzji, że ten zlepek montażowy filmu, scenek wprowadzających jest tak chaotyczny, tak niepoukładany, że nawet trudno sobie uzmysłowić, że to jest film fabularny. Wchodząc, jak wchodzimy na salę, na salę kinową, nie mamy kontekstu tego, że film już się zaczął i widzimy te sceny, to nawet nie dojdzie nam, nie jesteśmy w stanie sobie uświadomić tego, że już oglądamy film, bo to jest tak źle zmontowane, że się wydaje wręcz jakimś pokazem trailerów. Na podstawie usłyszanych recenzji wyciągnąłem taki wniosek, że lepszym pomysłem byłby serial. To jest dość interesująca pułapka tak naprawdę też, bo ostatnio zauważyłem, że kilka razy pojawiają się takie opinie w, w, w sprawie ocen różnych produkcji. Ostatnio to było a, a propos Napoleona też, że film jest tak zły, się okazał tak zły ostatecznie, tak szybko, tak chaotycznie pocięty, tak dużo rzeczy że zostało paradoksalnie do niego wrzucone, to a propos Napoleona, że lepiej by ten film się obronił, gdyby został zrealizowany jako serial. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony serial posiada zupełnie inne wyzwania, zupełnie inną konstrukcję fabularną i to, że dany film dwu-, trzy-, czterogodzinny sprawia wrażenie, że zyskałby, gdyby rozciągnąć go na przykład do ośmiu godzin, nie powoduje, że to by się udało w ogóle. Bo zwróćcie uwagę, że sztuką w filmie jest wycinanie tak naprawdę. Dobre filmy powstają wtedy, kiedy wiemy, ile materiału paradoksalnie wyciąć. Montowanie filmu to w pewnym, pewnym sensie sztuka wycinania scen, wycinania wręcz sekund scen, które są zbędne, niepotrzebne, wycinania dialogów. Ile razy słyszycie o tym, że zostało nakręconych tyle i tyle scen, nawet do kina superbohaterskiego, D C, Marvela i tak dalej. I ile tych scen poszło do kosza? Że tu słyszymy, że jakiś aktor miał swoją scenę, ale ją wycięto, że tego aktora w ogóle się, ten aktor się w ogóle nie pojawił na ekranie, bo stwierdzono, że te sceny są zbędne. Sztuka montażu to w dużej mierze sztuka wycinania. I w momencie, gdy mamy produkcję, która sprawia wrażenie, że wydłużenie jej jest ratunkiem, wręcz zamienienie jej w serial, to tak naprawdę jeszcze bardziej pokazuje, jak twórcy polegli już u podstaw konstrukcji tego filmu, już na, na etapie planowania całego scenariusza. Że to wszystko poległo już w tym momencie.
Bo tak naprawdę mniej znaczy więcej w filmie, a nie na odwrót. Byłem z dzieciakami cztery i sześć lat, generalnie zadowoleni, choć młodszy bał się wilgusów. W ogóle to zabawne, że tych wilków zawsze się dzieciaki boją, nie? W tej pierwszej części tak samo było. Masz rację, że dzieci nie widzą tych braków fabularnych, podobała im się muzyka i ładne widoki. Dokładnie, dzieciaki w ogóle nie potrzebują jakiejś skomplikowanej fabuły, żeby czerpać frajdę z filmu i jest bardzo dużo komentarzy się właśnie pojawiało, że dzieciom się podobało. Praktycznie chyba nie widziałem ani jednego komentarzu pod moją recenzją pana Kleksa, która by mówiła, że, i, że dzieciom się nie spodobał. Były nawet takie komentarze, które twierdziły, że y, ktoś, jakiś nastolatek stwierdził, że był to jeden z najlepszych filmów, jakie widział w ostatnim czasie. Więc jak widzicie, na dzieci coś takiego potrafi bardzo skutecznie podziałać, ale nadal nie możemy tego traktować jako wymówki do stworzenia po prostu złej produkcji. Obejrzałem starą wersję Akademii Pana Kleksa i gdy słucham opinii o tej nowej wersji, to zastanawiam się, dlaczego nie zrobiono dokładnie takiego samego filmu jak ten stary, tylko z nowymi efektami. To by nigdy nie zadziałało w mojej ocenie. Niezależnie na jakim poziomie by ten film nie był, to mamy tutaj klasyczny konflikt tragiczny. Nikomu by się to nie spodobało, bo nie jesteśmy w stanie, ponownie to powtórzę, wygrać z naszymi wspomnieniami, naszymi emocjami, naszym sentymentem i zdecydowanie się na nagranie, nakręcenie tego samego, tylko z nowymi technologiami dostępnymi dzisiaj na rynku produkcji filmowej, nie udałoby się, nie byłoby szans, żeby to zadziałało. Generalnie poszedłem z młodymi, ze złym nastawieniem po przeczytaniu recenzji i się nawet optymistycznie zdziwiłem. Szczególnie ważne są takie wątki jak przyjaźń, bycie kim chcesz, siła empatii i wszystko jasne. Te rzeczy są tutaj ważne i są bardzo akcentowane. Problem w tym, że one są akcentowane w dialogu i twórcy nam mówią, że to są ważne emocje, ale w żadnym zakresie według mnie ich nie pokazują na ekranie. Nie budują tych emocji. W konstrukcji fabularnej tego filmu oni o tych emocjach opowiadają, ale nie pokazują ich. I to jest najważniejszy problem. Scenariusz tu można by się przyczepić, że historia mogła być bardziej lepiej opowiedziana i montaż scen czasami jest bardzo chaotyczny i dynamiczny, ale to film dla dzieci i co ważne, moje dwa turboludki <laughs> wysiedziały dwie godziny na fotelach bez objaw znudzenia. Pozdrawiam twoje turboludki. I wracamy do tego samego. To, że dzieciom się podobało, nie znaczy, że nie można tego filmu krytykować. Byłem na seansie przedpremierowym i mi się podobało, ale jedna z myśli po seansie, że chciałbym, aby pojawiła się wersja wydłużona. Kolejny raz ta sama pułapka. Wydłużanie filmów nie do końca jest rozwiązaniem, bo to powoduje tak naprawdę, że konstrukcyjnie te filmy leżą już u podstaw budowania scenariusza. I wcale nie jest powiedziane, moi drodzy, że ten sam reżyser, który poległ na krótszej formie, tak naprawdę da radę z dłuższą formą. Bardzo często się okazuje, że nie do końca. Żona na mnie krzyczy, jak oglądam ciebie, mówi, że potem nie chce nic oglądać, bo nie warto tracić czasu. Ej, mi się wydaje, że u mnie na kanale jednak jest sporo materiałów, które zachęcają do różnych fajnych produkcji. Nie chcę tu być jakimś kinowym Grinchem, bez przesady. Ciekawy jest to znak czasów, że w takich produkcjach nie ma czegoś takiego jak sztuka filmowa, nie ma tutaj reżysera, scenarzysty, który ma swoją wizję i historię, są tylko producenci. To jest ten gatunek ludzi, o którym wam wcześniej mówiłem. Osoby, które posiadają dużą ilość gotówki, którą mogą wydać na daną produkcję i się po prostu tym pobawić trochę naszym kosztem. Kosztem widzów.
I taka jest brutalna rzeczywistość i to jest dobrze ujęte, że tutaj nie ma reżysera, nie ma scenarzysty, nie ma montażysty, nie ma żadnej wizji filmowej, nie ma umiejętności filmowych, jest tylko producent. To bardzo dobrze to podsumowuje. Miałem bardzo podobne odczucia, wizualnie ok, scenariusz leży, grę aktorską ciężko ocenić, ale pamiętam, jak Ada mówiła, że Albert to jej najlepszy przyjaciel i dokładnie w tym momencie zastanawiałem się, na jakiej podstawie. Właśnie, brakuje pokazywania. Tak jak wam mówiłem, tutaj się opowiada o relacjach. To tak jak ja bym do, do, do kogoś z was podszedł i powiedział, słuchaj, jesteś moim najlepszym przyjacielem. I ty odpowiadasz, tak, to prawda, jestem twoim najlepszym przyjacielem. No i idziemy razem, nie wiem, na piwo. I, i to jest, to jest ten rodzaj konstrukcji fabularnej. To jest opowiadanie o emocjach, opowiadanie o relacjach. Tak jakby powiedzenie czegoś powodowało, że to staje się prawdą. No niestety nie do końca. Prawda leży w czynnościach, w relacjach, w emocjach międzyludzkich, a nie w tym, że ktoś coś powie, że tak jest. Może w, scena- w scenariuszu to fajnie brzmi, ale niestety na ekranie już nie do końca. Nie jest przypadkiem, że obecnie ludzie oceniają filmy kinowe przez pryzmat seriali, w których sceny są przeciągnięte do granic możliwości. Czy już nikogo nie bulwersuje dwudziestopięciosekundowa, nic nieznacząca scena, w której aktor wyciera twarz ręcznikiem przed lustrem? Moim zdaniem właśnie tak jest. Uważam, że jeszcze dziesięć lat temu ludzie nie zwróciliby uwagi na szybki montaż i mocno pocięte sceny w nowej odsłonie Akademii. Po pierwsze, dawniej filmy były montowane jeszcze wolniej niż dzisiaj. dziesięć lat temu? piętnaście, dwadzieścia? Szybki montaż jest elementem, który pojawił się w kinie akcji relatywnie nie tak dawno. Twierdzenie, że dawniej by coś takiego nie raziło, to powiedziałbym raczej, że dawniej by raziło jeszcze mocniej. Czy już nikogo nie zbulwersują dwudziestopięciosekundowe sceny? Słuchaj, jeśli widzimy scenę, w której aktor wyciera twarz ręcznikiem przed lustrem przez dwadzieścia pięć sekund, to trzeba się zastanowić, co nam ta scena opowiada. Jeśli ona nam pokazuje po prostu aktora przez dwadzieścia pięć sekund wycierającego twarz ręcznikiem i nic więcej, to jest absolutnie zbędna. Ale jeśli przez to wycieranie ręcznikiem twórcy nam opowiadają coś ważnego, coś istotnego, coś się ważnego dzieje z tym bohaterem wtedy, z punktu widzenia emocjonalnego, a może to wycieranie ręcznikiem ma jakąś, jakieś znaczenie fabularne istotne, to wtedy pokazanie tego przez dwadzieścia pięć sekund jak najbardziej ma sens. Wszystko zależy od tego, co dana scena opowiada. I to jest też trochę sztuka tego wycinania niektórych scen, o której mówiłem wcześniej, że jeśli coś jest zbędne, trzeba to skrócić lub wyciąć. To jest właśnie to podjęcie tej ważnej, kreatywnej decyzji. Na ile dana scena opowiada coś istotnego. I nawet wycieranie twarzy ręcznikiem przez dwadzieścia pięć sekund, albo nawet i przez minutę, może być absolutnie fenomenalną sceną, pod warunkiem, że ona w kontekście fabularnym ma znaczenie, ma znaczenie emocjonalne. Bo inaczej je odbierzemy taką scenę, gdy obejrzymy po prostu ujęcie gościa, który siedzi przed lustrem, a inaczej je odbierzemy, gdy będziemy mieli nadbudowę emocjonalną tej sceny. Ona może powodować, że będziemy siedzieć jak na, jak na szpilkach, oglądając tego gościa wycierającego sobie twarz. Ale może spowodować, że będziemy ziewać i się nudzić. Wszystko zależy od kontekstu danej sceny. Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że wystarczy, bo jak zwykle się rozgadałem nies- niesamowicie. Yy, yy, wniosek jest jeden. Dzieciom się podoba.
Jednak nie jest to w żadnym zakresie, tak jak już wam powiedziałem, argument na to, żeby ten film usprawiedliwiać. Nie widziałem ani jednej negatywnej opinii o odbiorze tego filmu przez dzieciaki. I nie uważam, żeby to było coś złego w kontekście tych dzieci. Bardzo fajnie, że się dobrze bawiły. Yy, bardzo możliwe, że za dziesięć dwadzieścia lat będą miały niezwykle miłe wspomnienia z tym filmem. I tylko się cieszyć. Ale uważam, ktoś to dobrze tam napisał w komentarzu, już go nie wklejałem, że też trochę zadaniem dorosłych jest budowanie pewnego gustu u dzieci, pewnego poczucia estetyki, zwracanie uwagi na to, co jest dobre, co jest złe. I nie chodzi tutaj o zabieranie im tych emocji, że ej, tobie się, maluchu, nie mogło to podobać, co ty mówisz, beznadziejny film. Nie, ale o zwracaniu uwagi na to, co jest dobre i pokazywaniu też dobrych filmów, dobrych dzieł e, filmowych, żeby kształtować ich gusta na czymś, co jest solidne. Idąc do McDonalda, dzieciom będą smakować wszystkie kanapki, które tam są. Ale czy to oznacza, że my powinniśmy pochwalać tego rodzaju jedzenie? I zachęcać do tego, jedz, idź, więcej tego jedz, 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 pyszne hamburgery? Nie. Każdy racjonalnie myślący rodzic powie, słuchaj, jasne, zjedz sobie tego hamburgera od czasu do czasu, ale może nie za dużo, nie przesadzaj. I wydaje mi się, że dokładnie tak samo jest z filmami, że powinniśmy w jakimś zakresie kształtować gusta dzieci. Nie krytykować ich emocji, ale pokazywać to, co jest dobre. Żeby same z siebie kształtowały te dobre gusta. Ale się tutaj moralizatorsko zrobiło na koniec, nie? I, i, i wydaje mi się, że tym zakończymy, bo to tak dobrze brzmi. Poczułem się aż sam dobrze z tym, co mówię, <laughs> jak ja jestem mądry. Ale chyba się zgadzacie, nie? Że naszym zadaniem jest pokazywanie dzieciakom nawet tych bajek, nawet tych animacji, ale tych dobrych. I wtedy wszyscy wygrają w tym pojedynku. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się.